Dzień dobry Państwu, witam wszystkich, witam Pana Wójta, witam Panią Sekretarz, witam Państwa. Chciałem złożyć <clears throat> sprawozdanie działalności sołtysa i Rady Sołeckiej za ostatni okres. To jest przebudowa świetlicy wiejskiej, asfaltowanie drogi z Krzatki, Wrotkówka, rozstrzygnięcie przetargu na drogę w Ajdusie, okorytowanie drogi z Góry Rysie i Puty. W planach jest poprawa jakości dróg, budowa parkingu przy świetlicy na Zamieściu. Więcej, jak ktoś, to proszę się do mnie zgłosić, a żeby nie przedłużać, oddaję głos panu wójtowi.
Proszę.